Przyjdź, Duchu Święty, prosimy Cię i ucz nas w tym słowie dzisiaj słuchać. Słuchać Bożego głosu, słuchać i rozpoznawać Pana. Ucz nas otwierać uszy, ucz nas postawy słuchania. Jak Maryja, która słuchała, przyjmowała i rozważała Słowo Boże w swoim sercu. Amen. Dzisiaj jest, kochani, sto piąte spotkanie naszej szkoły modlitwy. Zaczynamy szesnasty tydzień naszej formacji, którą rozpoczęliśmy. Na każdy dzień otrzymujecie kolejny tekst Pisma Świętego do modlitwy osobistej z komentarzem i mam nadzieję, że codziennie to Słowo Boże rozważacie i się karmicie tym materiałem duchowej formacji, przez który idziemy. Dziś temat brzmi: słuchać, aby usłyszeć. Tak sformułowany temat oznacza, że można słuchać, ale nic nie dociera. Nam chodzi o to, by się uczyć słuchania, tak aby usłyszeć, by dotarło. I usłyszeliśmy przed chwilą fragment Ewangelii Łukasza o spotkaniu z Martą i Marią w Betanii, który jest dobrym wprowadzeniem w ten temat. Maria okazała takie dwie postawy, bardzo ważne dla nas na rozpoczęcie tego tematu. Pierwsze, siadła u nóg Pana. Ten jeden zwrot, siadła u nóg Pana, dosłownie przysiadła się do Jego stóp, oznacza, zostawiła wszystkie inne sprawy, zatrzymała się w swoim życiu, stała się taka unieruchomiona, nieruchomo usiadła, tak się zatrzymała. Jej pewnie umysł, serce zostawiły wszystkie inne sprawy, by teraz zaangażować się całkowicie w tą drugą postawę, którą okazała słuchanie Pana. Więc usiadła najpierw, zatrzymała się najpierw, pozostawiła wszystko inne, by potem słuchać.
Gdyby biegała, biegała, krzątała się, była pełna rozproszeń, nie byłaby w stanie zacząć słuchać. Więc pierwsze jest dla nas też, gdy dziś tak biegniemy, biegniemy i spieszymy się, zatrzymaj się. Nieruchomo. Usiądź w swojej modlitwie, albo stań, albo klęknij, ale zatrzymaj się i duchowo usiądź u stóp Pana, dopiero potem będziesz w stanie słuchać. I dlatego dziś w czasie adoracji będziemy mniej mówić, mniej śpiewać, by zatrzymać się, zadawać pytania i słuchać odpowiedzi Pana. Najpierw więc człowiek musi się zatrzymać nieruchomo, stanąć u stóp Pana, by zacząć słuchać. Tego uczy nas ta Ewangelia, którą też będziemy rozważać w tym tygodniu. Uczy nas zatrzymania się w biegu naszego życia, by rozpocząć słuchanie. Zapraszam was też, byście przypomnieli sobie głuchoniemego, który w Ewangelii Marka w siódmym rozdziale został uzdrowiony przez Jezusa. I abyśmy z taką pokorą serca uznali dziś, że to my jesteśmy głusi, że to my mało słuchamy, że tak mało do nas dociera. Ten głuchoniemy, uzdrowiony przez Jezusa, żył w całkowitej ciszy. Wyobraź sobie życie człowieka głuchoniemego, nic do niego nie docierało. Nic. Bardzo smutne, przykre jest życie ludzi, którzy nic nie słyszą. Mogą się domyślać. Patrzą, jak poruszają się usta innych osób. Smutne jest takie ich położenie. Wszystko wydaje się dalekie. Wszystko jakby dokonuje się poza nimi, jest na zewnątrz. Brak słuchu to jest jakby zamknięcie. Głuchy jest zamknięty sam w sobie. Dlatego gdy Jezus mówi do głuchoniemego Efata, otwórz się, pokazuje nam, że do tego jesteśmy powołani, by otworzyć uszy naszych serc, które często niestety stępiały.
I o to chodzi Panu Bogu, byśmy otwierali nasze serca, otwierali nasze uszy, a uszy są połączone z sercem. Otwierali nasze uszy i chcieli bardziej słuchać Pana. Na tym przecież Panu Bogu zależy. Gdy objawił się Chrystus na górze Tabor, to Bóg mu powiedział, Bóg powiedział do nas, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Właśnie. Ile słucham Pana Boga? Czy dociera do mnie to, co On mówi? Czy stępiały moje uszy, a może jestem głuchy i nic do mnie nie dociera? Wtedy potrzebuję modlitwy, uzdrowienia, potrzebuję, by Chrystus powiedział nade mną: Effata, otwórz się, bo jesteś zamknięty. Gdy otworzą się uszy, to będzie słowo docierać do naszych serc. A uszy są powiązane ze sercem. Poznajemy to z Dziejów Apostolskich, rozdział szesnasty, werset czternasty, kiedy to słowo mówi o Lidii, Filipi, że Pan otworzył jej serce, także uważnie słuchała Słowa Bożego. Otworzył jej serce, a ona słuchała Słowa Bożego. Otwarte uszy prowadzą do otwartego serca, bo serce jest powiązane z uszami. I wtedy dociera do duszy to, co Bóg ma do powiedzenia. Więc trzeba ciągle modlić się i prosić o uzdrowienie, jak uczy ojciec Baszabora, z duchowej głuchoty. Duchowej głuchoty, gdy uszy są zamknięte, nic nie dociera do człowieka. Z duchowej głuchoty, by odblokowały się te uszy duchowe naszych serc. Byśmy zaczęli słuchać głosu Pana, słuchać Jego mowy, byśmy nastawili się na słuchanie. Co to znaczy nastawić się na słuchanie? Co to znaczy zacząć słuchać, odbierać Słowo Boże, unikając wszystkich innych rozproszeń? Teraz pokażę Ci przykład, konkretny przykład. Przyniosłem takie radio z dawnych lat. Co to jest radio? Radio pełni dwie funkcje. Ma odbiornik Antena, widzisz, antena, ma odbiornik i ma nadajnik, czyli tu nadaje głośnik, nadaje. Ale jeszcze radio ma taki pokrętło, gdzie wybiera się stację. Widzisz? I kiedy, wyobraź sobie, my nie jesteśmy dostrojeni, albo słuchamy jakichś różnych fal głupkowatych, wszystkiego innego, co nie jest Panem Bogiem, to są szumy, trzaski, różne dźwięki i w końcu co? Najpierw trzeba tym pokrętłem wybrać stację Pana Boga. Wybrać falę Pana Boga. Najpierw tu musisz się dostroić i tak szumić i trzaskać i w końcu, o, znalazłeś, jest fala Pana Boga. Bóg mówi, znalazłem tą falę, muszę mieć odbiornik, uszy moje duchowe, dopiero potem tam dotrze do mojego serca i będę mógł nadawać, co Bóg mi powiedział. I dziś tak w naszych czasach jest. Milion różnych fal pada na nasze uszy, na nasze serca. Milion rozproszeń i w tym wszystkim jedna fala Pana Boga. Muszę tu znaleźć tym regulatorem w swoim sercu, szurasz w prawo, w lewo, przekręcasz tu do oporu, a w końcu trafiłem. Jest, jest. Mówi mój Bóg, Jezus. Jak już znajdziesz tą falę i czasem poruszasz jeszcze tym radiem, tu anteną, rozumiesz, żeby dobrze słyszeć, wyraźnie, bez zakłóceń, bez trzasków, bez szumów i wtedy dociera. Więc jest w tobie taki odbiornik. Musisz się nastawić w ciągu dnia, nawet w pracy, wśród zajęć, że chcę Cię słuchać, Panie Boże. Chcę słyszeć Twój głos, a gdy modlitwę zaczynam osobistą, to szczególnie nastrajam się na falę Pana Boga i antenę kieruję w dobrą tu stronę, rozumiesz, by usłyszeć Boży głos. Amen. Zapamiętaj to. Nastroić się na falę Pana Boga, by usłyszeć Boży głos. To jest to nastawić swoje serce. Czy moje serce w czasie modlitwy nastawiam na słuchanie? Czy nastawiam swój odbiornik na słuchanie Pana Boga?
Zadaj sobie to pytanie. A przecież jest to najważniejsze, bo pierwsze przykazanie spośród wszystkich innych najważniejsze, jak mówi Bóg, pierwsze jest: słuchaj Izraelu. Szema. To było najważniejsze i jest pierwsze przykazanie, dlatego Żydzi do dziś powtarzają trzy razy dziennie to słowo, by słuchać. Pamiętać, że mamy słuchać. Bóg wielokrotnie zachęca na kartach Pisma Świętego: słuchaj Izraelu, ale też w tej samej Księdze Powtórzonego Prawa mówi do swojego ludu: zamilknij. Zamilknij Izraelu i słuchaj głosu Pana Boga Twego. Widzisz? Zamilknij na to wszystkie inne te fale, gdy jest modlitwa. W ciągu dnia też. Zamilknij, odetnij się od tych miliona różnych rozproszeń, by sercem nastawić antenę. Antena nastawiona odbiera falę Pana Boga. Z trudem przychodzi nam dziś zamilknąć, a to jest klucz. By usłyszeć, to najpierw muszę zamilknąć, nastawić się na słuchanie w Eucharystii, w adoracji, w różańcu, w Słowie Bożym, gdy je czytasz, modlisz się nim codziennie, to też nastawić się na słuchanie, by usłyszeć, wybierając falę Pana Boga. My często mówimy, tak dużo mówimy, a mało słuchamy. A przecież o to chodzi Bogu i On mówi: słuchaj Izraelu. Ile pada w nas różnego rodzaju treści, bodźców, milion informacji, a Boże Słowo mówi, Dzieje Apostolskie, rozdział piąty, trzeba słuchać bardziej Boga niż ludzi. Werset dwadzieścia dziewięć. A kogo ja bardziej słucham? Ile czasu poświęcam na słuchanie Pana?
Czy słucham bardziej Boga, czy ludzi? Bywają dni, gdy pozwalamy, aby ludzie nieustannie do nas coś mówili, a my nie stwarzamy przestrzeni dla Boga, czasu, by Go nasłuchiwać. Co On ma nam do powiedzenia? I w modlitwie naszej biblijnej, tej codziennej, psalmami, Słowem Bożym, również śpiewem, zawsze musimy szukać przestrzeni na nasłuchiwanie Pana, bo to Jego głos jest decydujący. Trzeba słuchać bardziej Boga niż ludzi. Więc samo Słowo Boże uczy nas prymatu słuchania nad mówieniem. Chrystus też w Ewangelii przestrzegał: uważajcie, czego słuchacie, co pada w wasze uszy. I mówił też: uważajcie, jak słuchacie. Jak słucham Pana Boga? Czy ze skupieniem? Czy z sercem? Czy z tą pokorą, wiarą, cichością? W tą niedzielę, która minęła, słyszeliśmy to zaproszenie proroka Izajasza z pięćdziesiątego piątego rozdziału: słuchajcie mnie, a jeść będziecie przysmaki. Posłuchajcie mnie, a wasza dusza żyć będzie. Co za słowo! Słuchajcie mnie, a dusza wasza żyć będzie. Bóg mówi do nas, mamy Go słuchać, chciejmy Go słuchać. Niech słuchanie Pana Boga będzie radością naszych serc. I wszyscy bohaterowie Pisma Świętego, którzy są dla nas wzorem i święci, uczyli się słuchać, radzili się Pana. Gedeon przed wielką wojną z Madianitami prosi Boga o znak w nocy, modli się, słucha Pana. Runo Gedeona, będziemy rozważać ten tekst Księgi Sędziów, znacie go dobrze, prosi Boga, radzi się Boga, pyta Boga, otrzymuje odpowiedź, dopiero potem wyrusza na wojnę. Bóg mówi do niego i do tego jesteśmy zaproszeni, by uczyć się języka Pana Boga i do każdego z nas Bóg mówi inaczej i będzie mówić inaczej, bo z każdym z nas ma intymny język, inny.
Z każdym z nas Bóg nawiąże inną relację, indywidualna więź będzie mówić do ciebie inaczej. Ma swój osobisty sposób komunikowania się z tobą. Ty będziesz czuć, ty będziesz rozumieć, ty będziesz uczyć się tego języka Pana Boga i mamy się uczyć Jego głosu, by go rozpoznawać, by rozpoznawać głos Pana w sercu, umyśle, natchnienia, poruszenia, obrazy. Zaraz o obrazach powiemy. Bo Bóg mówi i mamy uczyć się słuchać Jego. Tak jak ten wielki prorok Samuel, o którym dziś słyszeliśmy, nie umiał na początku. Nie wiedział, jak ma słuchać głosu Pana. Jak go rozumieć? Nie znał głosu Pana, bo my z czasem uczymy się głosu Pana. Mówi sam Jezus, Jana dziesięć cztery, owce słuchają mojego głosu. Będziesz uczyć się duchowego głosu Pana w głębi swego serca, by go słuchać, usłyszeć, zrozumieć, przyjąć i potem wykonać. Tak Samuel uczył się rozpoznawać duchowo głos Pana. Przeszedł taką szkołę, naukę. Dlatego też i my mamy uczyć się duchowego języka. Gdy będziesz zadawać pytania, gdy będziesz słuchać głosu Pana, Bóg będzie mówić do twego serca, a ty zadawaj pytania. Otwieraj się coraz bardziej, słuchaj i będziesz słyszeć, co Bóg mówi do twego serca. Święty Piotr, święty Paweł dają nam przykłady takiej właśnie postawy słuchania Boga na modlitwie. Dziesiąty rozdział Dziejów Apostolskich, zobaczycie, to pokazuje nam Korneliusza, który na modlitwie usłyszał wezwanie Boże, poszedł i je wykonał. I tak samo święty Piotr w Jafie nad brzegiem morza modlił się i zobaczył obraz. Nie rozumiał tego obrazu. Jest już po zmartwychwstaniu. Jest już pierwszym papieżem. Widzi na modlitwie obraz, ale nie rozumie, co znaczy ten obraz.
Bóg mówi też przez obrazy, wizje, daje myśli, daje natchnienia, daje też obrazy. I święty Piotr nie rozumie tego obrazu. Nie wie, co to znaczy. I tobie Bóg może dawać obrazy, wizje. Co zrobił wtedy święty Piotr? Zastanawia się, modli się, pyta, co znaczy ten obraz? Co znaczy to, co widzę na modlitwie? I usłyszał głos. Bóg do niego zaczął mówić, wyjaśnia mu w czasie dalszej modlitwy. Zrozumienie przychodzi krok po kroku, stopniowo. Obraz na początku jest niezrozumiały. Trzy razy Bóg mu daje ten sam obraz. Piotr z trudem przyjmuje zrozumienie. Nie zgadza się na początku. Myśli inaczej na początku. O nie, Panie, nie, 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 Panie, nie będzie tak. A Bóg mu drugi raz pokazuje, trzeci raz pokazuje i mówi do niego, ma być tak. I zobaczysz, jak rozważać będziesz ten tekst, jak Piotr uczył się słuchać, widzieć obrazy i słuchać głosu Pana. Stopniowo, nie od razu, krok po kroku rozmyślał, pytał, otrzymywał kolejne objawienie, kolejną odpowiedź, kolejny krok. Kiedy rozmyślał nad tym widzeniem, nad obrazem, Duch Święty mówił do niego znów, co to znaczy. Uczył się słuchać. Więc jest to proces. Szkoła słuchania, rozeznawania. Tak samo było u świętego Pawła. Zobaczycie dwudziesty drugi rozdział Dziejów Apostolskich, kiedy święty Paweł, opisując spotkanie z Jezusem pod Damaszkiem, mówi, że zobaczył nagle światłość, obraz. Potem usłyszał głos, który do niego mówił. Nie wiedział, kto do niego mówi. I zaczął zadawać pytania, bo chciał słyszeć, bo chciał słuchać Pana. Zadawał pytania do Pana Boga, do Chrystusa, którego jeszcze wtedy nie znał. Kim jesteś, Panie? Jezus się przedstawił. Święty Paweł znowu zadaje pytania w gotowości, słuchając sercem, chociaż sam leży na ziemi i nic nie widzi. Ale sercem zadaje pytania. Kim jesteś, Panie? I potem kluczowe pytanie wielkiego potem apostoła, uważam największego.
Co mam czynić, Panie? Pytanie, które zmieniło jego życie. Co mam czynić, Panie? Pod Damaszkiem to pytanie skierował do Jezusa, leżąc na ziemi i nic nie widząc. Otrzymał odpowiedź? Tak czy nie? Tak czy nie? Nie. Nie otrzymał od razu odpowiedzi. Wcale nie. Stopniowo. Znów krok po kroczku. Pan Jezus mu objawiał, dawał nowe objawienie, gdy on znów zadawał kolejne pytania. Nie otrzymał od razu odpowiedzi. Powiedział mu tylko Jezus: idź do Damaszku i tam wspólnota powie ci, co masz czynić. Poszedł. Dalej pytał, dalej szukał, otrzymywał nowe obrazy i nowe słowa i nauczył się języka, języka Pana Boga. Nauczył się słuchać, zadając pytania i rozumieć. Tak samo było na zakończenie, kiedy w piętnastym rozdziale Dziejów Apostolskich widzimy, gdy Ewangelia miała dotrzeć do Europy przez północną Grecję, święty Paweł ma na modlitwie w Troadzie, dawnej historycznej Troi, widzenie, obraz Macedończyka. Ma obraz i otrzymuje znaczenie tego obrazu. Co to znaczy, Panie? Masz wyruszyć do północnej Grecji, w Macedonii, by tam głosić moją Ewangelię. I wkroczyła Ewangelia do Europy. A więc Bóg mówi do naszych serc przez myśli, przez słowa, przez obrazy. My mamy nastrajać się na słuchanie. My mamy chcieć słuchać, wciąż wyjmować tą antenę naszego serca, szukać Bożej fali, bo Bóg tu mówi przez tą antenę do twojego serca, byś ty usłyszał. Masz się dobrze nastroić tu regulatorem na słuchanie słowa i pamiętaj o obietnicy. Obietnica Pana Boga jest taka. Jeremiasza trzy, trzy, trzy. Trzy trójki. trzydziesty trzeci rozdział, werset trzeci. Wołaj do mnie, a odpowiem ci.
Wołaj do mnie, a odpowiem ci. Bóg odpowiada. Bóg chce odpowiadać na pytania naszych serc. A więc dziś będziemy mieli taki warsztat z modlitwy słuchania. Dziś będziemy uczyć się słuchać, aby usłyszeć. I nigdy się nie zniechęcaj, jeśli od razu nie usłyszysz. Jeśli od razu może nie zrozumiem. Gdy będziesz słuchać, pytać, nasłuchiwać, zadawać pytania, rozważać, rozmyślać, przyjdzie Boża odpowiedź, bo Bóg jest wierny obietnicy. Wołaj do mnie, a odpowiem ci. Jeremiasza trzydzieści trzy, werset trzeci. Amen.